C'est un honneur pour nous aujourd'hui de s'exposer à Wrocław, donc c'est le quatrième arrêt de notre beau voyage autour de la Pologne. Et Wrocław, Wrocław, le prix Nobel, Olga Tokarczuk, la ville de la littérature UNESCO, la ville européenne en deux mille seize. Il fallait qu'on vienne ici.
Dzisiaj w Starym Ratuszu mamy wielkie święto, bo świętujemy przyjaźń polsko-francuską. E, I jesteśmy bardzo szczęśliwi dzięki pani Elżbiecie Dudzie i Jean-Paul Lubliner, który zaszczycił nas swoją wystawą. Bardzo się cieszymy, że możemy gościć sto trzydzieści lat Wieży Eiffla w starym naszym historycznym ratuszu. To wielkie wydarzenie dla nas, wrocławian. Bardzo się cieszymy i dziękujemy za to.
No, odżył we mnie Paryż, odżyła wieża Eiffla, ponieważ tak się złożyło, że stan wojenny spędziłam w Paryżu, we Francji. I, i takim marzeniem była ta wieża Eiffla, żeby na nią wejść. Weszłam po dwóch, trzech latach pobytu we Francji, a dzisiaj tak jakbym z niej zeszła na ziemię poprzez te wszystkie fotografie. Raz byłam przy rowerzyście, raz byłam przy ludziach, raz byłam przy zamyślonym człowieku, co siedział przy niej. I ta wieża Eiffla jest we mnie.
Rzadko mamy okazję, że w symbolu oglądamy symbol, ponieważ symbolem miasta Wrocławia jest ratusz wrocławski. Gdziekolwiek mielibyśmy tylko wybrać jedną budowlę, to ta budowla zawsze będzie gotyckim ratuszem. A tutaj dzisiaj oglądamy w tymże gotyckim ratuszu symbol Paryża, miasta nam bardzo bliskiego, ponieważ wielokrotnie żeśmy organizowali wystawy związane z Francją i z Paryżem. I y, symbol w symbolu, można powiedzieć.
Mieliśmy ogromną przyjemność przyjąć tutaj w naszym miejscu we Wrocławiu, w samym centrum miasta, wspaniałą wystawę poświęconą stu trzydziestej rocznicy urodzin Wieży Eiffla. Chciałabym bardzo serdecznie podziękować autorom tego pomysłu za te piękne zdjęcia, które tutaj gościmy we Wrocławiu teraz i za wspaniałe rozmowy, które też mieliśmy okazję przeprowadzić. Chciałabym Wam podziękować za zaproszenie mnie do Waszego domu, jakim jest Francja. Merci beaucoup.
Alors Wrocław est une ville médiévale incroyable, d'une beauté véritablement très intéressante au niveau architectural, et je suis très heureux de faire cette exposition. L'aventure ne fait que commencer et le voyage va continuer.
Cette exposition restera pour moi un sublime souvenir.